Moi drodzy, witam Was w piątkowy wieczór, jak zwykle na Ignacjańskim Rachunku Sumienia. Dla tych, co do nas dołączyli, a widzę po komentarzach, że zawsze są jakieś osoby, które pierwszy raz dołączyły, to tak tylko w ramach wyjaśnienia powiem, że ja ten rachunek sumienia prowadzę i modlę się jednocześnie. I to będzie tak, że będzie takich pięć kroków, po których jest jakaś taka przestrzeń na własną realizację tego kroku. Tak? Czyli jak siadasz teraz razem ze mną do tej modlitwy, to zachęcam Cię, że jak będą te takie momenty, kiedy będzie jakaś muzyka, jakieś ładne obrazy, to to jest czas, żebyś Ty wtedy w swoim spotkaniu z Bogiem realizował ten punkt, ten krok rachunku sumienia, do którego będę wprowadzał. No i zacznijmy od tego, żeby sobie tak teraz usiąść i uświadomić, że wychodzę na spotkanie z Bogiem. Idę na spotkanie z Nim, siadam przed Nim, że to naprawdę będzie spotkanie, że On ze swojej strony jest. I ja też chcę tutaj teraz z Nim być. W kimś może też się rodzić takie pytanie, czy jakiś taki dyskomfort, bo właśnie z żywym Bogiem staję do spotkania, to, to nie ma się czym przejmować. To, to, to znaczy, że jakaś prawda się tu wydarza i, i, i warto w nią pójść dalej. Zacznijmy zatem w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. I pierwszy krok rachunku sumienia to wdzięczność. Zachęcam, żebyś teraz, siebie też zachęcam, żeby teraz trwać we wdzięczności przed Bogiem, przypomnieć sobie, czy to z dzisiaj, czy z innych jakichś momentów ostatniego tygodnia, przypomnieć sobie te sprawy, te sytuacje, za które moje serce jest wdzięczne Bogu. I Mu o tym mówić, mówić Mu dziękuję Ci za to, co się wtedy wydarzyło, rozpoznaję w tym Twoją łaskę, dziękuję Ci za Twoje przyjście, za Twoją interwencję. Dziękuję Ci za dary takie zwyczajne, które otrzymuję, spotkania z ludźmi, nie wiem, pogodę, której akurat potrzebowałem i tak dalej, i tak dalej. Po prostu wyrażamy wdzięczność, ale też gdyby się nam udało wejść w postawę wdzięczności, gdzie już jestem wdzięczny przed Nim, a już nie muszę nic mówić, to też możemy modlić się taką, taką pieśnią wdzięczności bez słów. Tą wdzięcznością, która płynie z serca do serca. Zatem, kochani, dwie, trzy minuty na wdzięczność teraz.
Jeśli komuś jest trudno w tę wdzięczność wejść, to możesz sobie teraz przyciszyć nawet ten <laughs> rachunek sumienia i dalej już do końca tych piętnastu minut zostać w tym poszukiwaniu Bożych darów. W takiej też prośbie, pomóż mi, Panie, odkryć Twoją obecność w moim życiu, Twoje działanie w moim życiu. Bo ta wdzięczność jest najważniejsza w rachunku sumienia. A jeżeli masz tę wdzięczność, to możemy przejść dalej. Drugi krok to jest prośba o światło Ducha Świętego. I, i ja tę prośbę po prostu wypowiem, tak jak ją dzisiaj mam w sercu. Możesz skorzystać z moich słów, możesz w podobny sposób do tego mojego samemu też się pomodlić. Proszę Cię, przyjdź, Duchu Święty, i pomóż mi popatrzeć razem z Tobą, oczami Ojca na mój dzień, na mój tydzień. Pomóż mi zobaczyć Twoje działanie, zobaczyć Twoje inspiracje i zobaczyć moją wierność i moją niewierność wobec Twojego działania. Chcę to zobaczyć, Duchu Święty. A Ciebie proszę, żebyś mi w tym pomógł. I kolejny krok rachunku sumienia to jest taka podróż razem z Duchem Świętym w, w głąb naszego serca, po to, żeby zobaczyć kilka wydarzeń dzisiejszego dnia czy ostatnich kilku dni, takich, które mnie jakoś wewnętrznie poruszyły, zwłaszcza takich, gdzie mam takie poczucie, że coś było nie tak, że Że wewnątrz miałem jedno, na zewnątrz pokazałem drugie na przykład, nie? Że, że jakieś dobro we mnie wołało, żeby je zrealizować, a ja to jakoś zaniedbałem. Gdzie jakaś taka niespójność pomiędzy moim głębokim sumieniem była, a, a moim działaniem. Pozwólmy sobie takie momenty zobaczyć. Nie po to, żeby je jakoś potępiać, ale siebie potępiać w tym, tylko, <laughs> tylko żeby uczyć się współpracy z, z własnym sumieniem, z Duchem Świętym, który w tym sumieniu pracuje. Więc teraz jest czas, żeby parę takich momentów sobie przypomnieć, a potem powiem, co można z nimi zrobić dalej. I kiedy już ze dwie, trzy takie sytuacje mamy przy, przypomniane, to, to zachęcam, żeby teraz jakoś tak zanurkować tam w głąb i uzmysłowić sobie, jak to było, że, że jakiś dobry głos we mnie pracował w tym czasie, dawał mi jakieś wyraźne sygnały od środka. Można zobaczyć, co się stało, że ja ten głos zlekceważyłem czy zagłuszyłem. Na co, na jaki rodzaj jakichś innych bodźców, które do mnie przyszły, zamieniłem ten wewnętrzny głos. Co uznałem za ważniejsze od tego głosu sumienia. I ważne, żeby to się nie, nie skończyło tylko na takim zaglądaniu we własne serce, ale, ale też na tym, że ten głos wewnątrz to jest po prostu Boża obecność w nas, która dopomina się jakiejś realizacji, jakiegoś przedłużenia w nasze czyny, w nasze postawy i, i, i że gdzieś za tym wszystkim stoi żywy Pan Bóg, który chciał właśnie to życie przez nas dawać, promieniować tym życiem przez nas, a myśmy mu w takich momentach nie pozwolili. Więc jest w tym pewnie jakiś rodzaj smutku Pana Boga, czy jakiś rodzaj takiego niezrealizowanego życia. Życia, które chciało się rozdać, ale, ale zostało przez nas zatrzymane, przeze mnie zatrzymane.
Jakoś pomniejszony w tym wszystkim Pan Bóg był. Zachęcam, żeby takie sytuacje właśnie w takim kluczu popatrzeć na, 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 na żywego, pomniejszonego Boga i tego, jak my, jak przed Nim tacy stajemy z tą naszą słabością, to, to żebyśmy pozwolili się ogarnąć Jego miłosierdziu. To o to chodzi. Żebyśmy pozwolili sobie, żeby wypłynęła z naszego wnętrza taka rozmowa, taka modlitwa, taka postawa przed Nim, jaka tam gdzieś wewnątrz nas jest. Może też tak być, że, że w tym miejscu będziesz wyraźnie widzieć jakąś twoją wierną odpowiedź na Bożą łaskę, właśnie na taką pracę życia Bożego w nas i że pomimo jakichś trudności tobie się udało pójść za tym życiem. Moi drodzy, to też jest miejsce na rachunku sumienia, żeby się temu przyglądać, żeby przyglądać się wiernościom i niewiernościom i być w dialogu, w spotkaniu z Bogiem, z naszą wiernością i z naszą niewiernością. Kiedy jest wierność, rodzi się w nas uwielbienie. Kiedy jest niewierność, rodzi się skrucha i postawa przepraszam, chcę przyjąć Twoje przebaczenie. I ta skrucha, jak w niej trwamy, ona też się przemienia w uwielbienie, bo Bóg przychodzi ze swoim miłosierdziem. Więc teraz jest czas, żeby potrwać przed Bogiem w takiej postawie serca, jaką mamy, z tym bagażem doświadczeń, z którym przyszliśmy, wierności i niewierności. I trwajmy teraz w tym, pozwalajmy się przenikać Jego spojrzeniu, Jego miłości, przyjmować ją. Jeśli miałbym użyć jakiegoś obrazu, to pozwalajmy Jezusowi obmywać nam nogi teraz. To jest taki moment, kiedy możemy się po prostu na to zgodzić i, i pozwolić, żeby On to zrobił.
Moi drodzy, ostatni krok rachunku sumienia to wyjście w jutro. Dzisiaj chcę się posłużyć Słowem Bożym w tej modlitwie, w tym piątym kroku rachunku sumienia. Bo góry mogą ustąpić i pagórki się zachwiać, ale miłość moja nie odstąpi od Ciebie. I nie zachwieje się moje przymierze pokoju, mówi Pan, który ma litość nad Tobą. To jest z Księgi Izajasza, pięćdziesiąty czwarty rozdział, werset dziesiąty. Proszę Cię, Boże, żebyśmy, żebym ja, żebyśmy my wszyscy wierzyli w te słowa, że góry mogą ustąpić i pagórki się zachwiać, a że Twoja miłość jest przy nas i że przymierze pokoju, które z nami zawarłeś, nie zachwieje się w żaden sposób jutro. Dziękuję Ci, że Ty jesteś takim Bogiem, który takie słowa do nas mówi. Przyjmuję te słowa na mój jutrzejszy dzień, na moją przyszłość. Chcę, żeby one się realizowały. Chcę je przyjmować z wiarą. Proszę Cię, żebyś nas teraz błogosławił i prowadził właśnie dalej, w coraz większą zażyłość, przyjaźń z Tobą. Pan z Wami. Niech Was błogosławi dobry i miłosierny Bóg, Ojciec, Syn i Duch Święty. Trwajcie w pokoju Chrystusa. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, to subskrybujcie nasz kanał i niezależnie na którym kanale nas oglądacie, bo ten materiał jest publikowany zarówno na kanale Jezuici, jak i na kanale Mocni w Duchu. Zachęcam, żebyście zajrzeli też na ten drugi kanał i też go subskrybowali. Dali też jakiegoś kciuka w górę, udostępnili ten materiał komuś, o kim wiecie, że może się przydać. A jeżeli jeszcze chcecie troszkę potrwać w takim klimacie modlitwy, to, to pojawi się tutaj odnośnik do jednego z teledysków Mocnych w Duchu. Do zobaczenia za tydzień.